Simon dwanaście, czyli sekretny brat Herobrine'a, o którym praktycznie nikt nie wie w Minecrafcie. Białe oczy i ta przerażająca długa twarz. Śledzi on każdy twój krok i ma jeden cel – doprowadzić cię do śmierci. A ja postanowiłem, że muszę go znaleźć i zmierzyć się z nim. A więc tak, znajdujemy się w świecie, w którym znajduje się sekretny brat Herobrine'a. Tak jak sam w sobie Herobrine jest przerażający, tak coś czuję, że jeżeli to jest jego brat, to to może być jeszcze bardziej porypany człowiek. O ile to jest człowiek. No dobra, na ten moment z tego co widzę jest spokój. Tak jak to przeważnie się dzieje. Co to było? Ej, what? Dostałem jakiegoś takiego laga. Co tu się stało? Co tu chodzi? Dobra, mniejsza z tym, zróbmy tak jak zawsze, zetnijmy sobie drewno, ogarnijmy sobie itemki, pójdźmy do jakiejś kopalni i wydaje mi się, że to będzie najlepsza decyzja. Nie ma co teraz za dużo myśleć, trzeba po prostu ogarnąć itemy. Także dobra, dawaj cyk i robimy sobie kilof, jak i resztę itemków. Teraz, zanim ogólnie przejdziemy do tego, żeby szukać Simon dwanaście, to przeczytałbym coś na jego temat. Czy jest coś wiadomo? A więc dobra, jesteśmy na stronie, gdzie powinniśmy się czegoś dowiedzieć. Historia Simona zaczyna się od filmu zatytułowanego Y pięćset dwanaście. Film rozpoczyna się sceną, w której Simon, nasz bohater, schodzi do kopalni. Scenę przenika niepokojące napięcie. Simon wielokrotnie zerka za siebie, jakby wyczuwał czyjąś niewidzialną obecność. Nagle minimalizuje grę, odsłaniając tapetę na pulpicie. Zdjęcie przedstawiające jego i jego przyjaciela X X Angelo X X trzy dwa dwa, którego będziemy nazywać Angelo. Simon otwiera notatnik i pisze: Hej, tu Simon. Witamy ponownie w walce ze smokiem. Wracając do Minecrafta, Simon rozpoczyna eksploatację odkrywkową diamentów. Jednak kopalnia wydaje się nie na miejscu. Napotyka liczne, niewytłumaczalne kieszenie powietrzne, co początkowo ignoruje. Następnie natrafia na duży, sztucznie wykopany obszar, oznaczony dziwnymi obsydianowymi filarami. Zanim zdąży zbadać go dokładniej, po kopalni rozbrzmiewa charakterystyczny dźwięk stawianych bloków. I na końcu mamy: Simon ucieka do domu, a obraz nagle robi się czarny. Pod łóżkiem Simona znajduje się para białych oczu. Wygląda nieznajomo. Tak myślałem, że to nieomylna para. To mit. Człowiek, legenda sam w sobie, Herobrine we własnej osobie. Zgadza się, Herobrine. Teraz kropki łączą się, prawda? To po prostu ten białooki mężczyzna, prawda? Cóż, nie do końca. Jak wspomniano wcześniej, Herobrine nie był konkretnie powiązany z wersją jeden kropka dwanaście, więc to wszystko prawda. To po prostu jeden dwa cztery jeden w jego świecie, prawda? Jakie jeden dwa cztery jeden? Nie rozumiem, o co chodzi. Cóż, znowu nie. Ponieważ jeśli przyjrzysz się uważnie wyglądowi jeden dwa cztery jeden, możesz zobaczyć, że ma czerwone oczy zamiast białych. Więc kim jest lub czym to jest? Pozostaje nierozwiązane i będzie musiało zostać pozostawione bez sprawdzenia.
Kolejny film fishing kropka M P cztery zaczyna się na pulpicie Simona. Warto zauważyć, że film został nagrany sześć dni przed wydarzeniami z Y pięćset dwanaście. Film zaczyna się od słów Simona: nie chcę już zaglądać pod łóżko. Jest noc, a Simon idzie nad staw, żeby łowić ryby tylko po to, by zdać sobie sprawę, że wędka nie jest w wodzie, tylko unosi się na wodzie. Simon wpada w panikę i biegnie do domu z wędką wciąż przyczepioną, po czym tworzy żelazny miecz, po czym wędka zaczyna opadać coraz niżej, aż żyłka znajdzie się dokładnie pod nim. Simon tchórzliwie wychodzi na zewnątrz i wpisuje do notatnika: myślę, że to może być przyczyną powstania posągu, by zobaczyć, jak jego staw zamienia się w wielką dziurę. Simon wpada w panikę, patrzy w dół, po czym zostaje uderzony przez zombie, pada do dziury, a nagranie się kończy. Okej, i jest jeszcze jeden film, o którym nie ma tutaj mowy. Okej, i mamy kanał Simona. On ogólnie istnieje i właśnie jest jeszcze coś. Fighter kropka M P cztery. I filmik ten jest naprawdę dziwny, taki creepy, bo z tego, co można zobaczyć, on jakby pojawia się w jakimś dziwnym świecie, gdzie nie ginie, ale dostał damage. I tutaj na kolejne kilka minut zostaje uwięziony, tutaj coś próbuje jakby uciec. Skąd ta nazwa Fighter, że jakby walczy z tym, żeby uciec stąd, ale to mu się nie udaje. Po czym później mamy jedną ważną rzecz. Pierwszą tabliczkę o nazwie Simon Says Goodbye. I pali się jakby wokół niego ogień, po czym on to gasi. Chwilę później mamy kolejny moment. sześć czterdzieści dziewięć i mamy napisane Simon Says Angelo. Ten sam moment i taka sama sytuacja. Gasi ten ogień, po czym skacze. Czyli to samo, co było tam. Aż na końcu dzieje się coś dziwnego. Bo jak możemy zobaczyć, stoi, rzuca blok, po czym zaraz po prostu skoczy. Spójrzcie tylko na to, skoczy i film się kończy. Dużo jest tutaj nieścisłości. Wiemy, że możemy go spodziewać się pod łóżkiem, czyli musiałbym pójść spać. Stawiam, że też będzie coś pisał na czacie. No i nie wiem, czy coś jeszcze będzie, czy mnie zaprowadzi do tego świata jakiegoś. To jest dla mnie niezrozumiałe. Tak jak zawsze w jakichś creepypastach wiedzieliśmy coś więcej na ich temat, tak mam wrażenie, że tutaj, ja szczerze mówiąc, nic nie wiem. Co jest? Co jest? What? Czemu coś do mnie, do mnie, do mnie się śmieje? Ej, słyszeliście ten śmiech dziecka jakiegoś? Ej, dobra, jak to będzie tak wyglądało, to jest grubo. Także wy koniecznie musicie zostawić suba, bo mnóstwo kontentu was omija, a mnóstwo osób jeszcze nie subskrybuje tego kanału. Także nie czekaj i zostaw suba. A my idziemy co? Szukać jakiejś kopalni, tylko ja chcę się oddalić od tego miejsca. Jeżeli tutaj jakieś śmiechy są, to my poczekamy sobie, pójdziemy sobie gdzieś indziej. Mi się nie śpieszy, mi się nie śpieszy, tam nie chcę być. Co to było? Co to było? Halo? Ej, tam coś stoi. Co tam stoi? Co to jest tam? Ej, co to jest? Nie, nie, błagam, już? Już? Dobra, i co my tu mamy? Co to będzie? Ej, co, co było? Ej, ej, nie, nie, pierdziele, zostaw mnie. Czemu jakieś dziecko znów się śmieje? Kto to się teleportował? Czemu ja nikogo nie widziałem? Ej, dobra, jakbyście teraz mogli zobaczyć, mam dosłownie ciary.
Dobra, idziemy tu. Tam jakaś tabliczka jest. Co to jest? Wiesz, o Herobrine nie było mowy. Podobno Herobrine w tej wersji nie ma, nie ma szans się pojawić. Jest pomnik Herobrine'a. Simon says, drown yourself? Co? Czemu Simon każe mi się utopić? Daj mi spokój, nie będę się topił. Posrało cię? Niszczymy ten pomnik. W dupie z tym pomnikiem. Dobra, złoto zostawię, bo nie mam jak tego zebrać nawet. Ja się boję, jest ciemno. Jest za ciemno, jest za ciemno. Będzie git, hozocik. Coś się może stać. Nie wiem, czuję jakąś taką dziwną atmosferę. Coś jakby w tym świecie było takiego po prostu dziwnego. Zauważyliśmy, że już się teleportuje, jak i wydaje jakieś śmiechy. No świetnie. Kolejny, tak? I co, ja mam za tym iść, tak? Czy co? Raz mi się każe topić, co tym razem? Dobra, trzymajmy miecz w dłoni, będzie git. Dobra, i co my tu mamy? Kolejny pomnik. Świetnie. Co tym razem? O, jest tabliczka, jest, jest, jest. Simon says, jump off a cliff. Mam skoczyć z klifu? Nie, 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 nie. <laughs> Pierdziele, nic nie będę skakał. Daj mi spokój. Realnie mam ciary. Gdzie do wioski, idę się przes- przespać, mam to gdzieś. Co to było? Co to jest? Halo? Kolejny śmiech dziecka. Ej, realnie boję się pójść spać. Wiedząc to, że mogę go spotkać pod łóżkiem, ja się boję, kurna, ja się boję. Dobra, dobra, ja bym chciał tylko pójść spać. Mogę? Jest git? Jest git chyba, co nie? Jezus? What? Czemu miałem wrażenie, jakby tutaj ktoś nagle poszedł... No nie wiem, ja sobie chyba dopowiadam, bo nie wiem. Naprawdę nie wiem. Wydawało mi się, że ktoś poszedł spać. Obok mnie, tak na milisekundę. Okej, ta noc była w miarę git. Nikt tam pod łóżkiem nie stał. To chyba dobrze. To co? Idziemy. W siną dalej, dalej przemierzać. No jakieś iglo. Tak nagle samo w sobie iglo stoi? Tak się respi czasem? A bo tu jest zejście! No dobra, schodzimy. Mam nadzieję, że tego psychola tutaj nie spotkam. I co? Okej, są tylko te. O! Złote jabłuszko mamy, dobra. To mamy, dawaj to. I to chyba tyle. Weakness, dobra. To się może na niego przyda, rzucimy na niego jak już. Ty widzicie tą wioskę? Dobra, to jest najdziwniejsza wioska, jaką widziałem chyba ever. Aha, okej. Znów ten psychopata. Ej! Co jest? Czemu piorun uderzył? Tu, tu gdzieś piorun. Ej! Co jest? Piorun był. Tu gdzieś coś jest? Tu? Pod tym? Nie. O, shit! Aha, jest pomnik. Czy znów to samo będzie? Co teraz? A nie, jednak. Mam siebie, że tak powiem, samemu przykręcić. Tak bym to ładnie ujął. Dobra, ja chcę domki przejrzeć tymczasem. Czy on tu gdzieś czeka? Dobra. Śpimy. E? Nie wiem, jakoś nie czuję niepokój, jak idę spać. On podobno pod łóżkami czeka jakoś. Tu mamy kowala, dobra, dawaj kowala. Uuu, shit! Nice! Dawaj tarczę, dawaj tarczę. Tworzy, tworzymy tarczę, tylko musimy zrobić sobie drewienko zebrać. Czyli mamy kolejną rzecz. Uderzył nam piorun. Okej, co jeszcze nas czeka? Bo tak w sumie sam w sobie nie pojawił nam się, co nie? Jeszcze go nie mieliśmy ani razu. Nie wiem, mi pozostaje cały czas bieganie, bieganie, bieganie. Ciszę tutaj tak wyczułam kolejną. Ja nie wiem, nie wiem, jest mega dziwnie. Różne rzeczy się dzieją, ale nie dzieje się coś takiego, że widzimy go.
Nie wiem, może ja serio muszę wypełnić te rzeczy, co on mi kazał zrobić. Co jest? A uderzył piorun i znów jakby się gdzieś pojawił. No świetnie, to się coraz bardziej nawarstwia. Nie wiem, nic do mnie nie pisze. Myślałem, że będzie się ze mną jakoś kontaktował, a tu nic. Tu wszystko jest jakieś takie dziwne. Mamy w ogóle jakiś portal, dobra. Możemy tam sobie pójść. Ja i tak teraz nie idę spać, więc możemy sobie czegokolwiek poszukać. A gdzie mam tą łódeczkę? A, ja łóde... Nie, mam łódeczkę, dobra, tu. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie rozglądamy się wszędzie, szukając, czy gdzieś... No, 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 dobra, Wilkumowa, dzień dobry, gdzie jesteś? Co jest? Co jest? Nie wiem. Skrzyneczka, dawaj to. Uuu! Ale to mi się przyda, dawaj to, dawaj to. Let's go. Dobra, co, idziemy na ląd. Czemu? Tu nigdzie żadnej wioski nie ma. Tam się coś pali, świetnie. Tu się też coś pali. Aha, świetnie. Jakiś kolejny znak od niego, tak? Co to kurna jest? Ty no żelazo mi dał za darmo, tak? Ty no to hojny chyba. Już w ogóle jakieś jedzenie kończy, jest tragedia ze wszystkim. Ani Simona nie ma, ani jedzenia. O, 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 ja pierdzielę! O, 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 jest jednak, ja żartowałem. O, o shit, jak on wygląda. Ej, ciary mam. Zostaw mnie. O co ci chodzi? Daj mi żyć. Ja pierdziu. Zniknij mi stąd. Weźmy, ruszmy się jakoś. O shit, ty. On mnie widzi. Centralnie w moim kierunku patrzy, rozumiecie to? Nie, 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 nie. No, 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 no. To trzeba mądrze zrobić. Dajmy sobie łóżko. Dobra, tak. Respawn point set dostaliśmy, dobra. Dobra, teraz możemy jakoś do niego podejść. O, o, Jezus! O, się zesrałem. Kurda. Jezus, pewnie gacie. Ja pierdzielę. O! Ola Boga! O, się spociłem. Nie, nie. Gdzie ty jesteś? O, o, co jest? No nie rób tak, no. Ja się boję. Bel, kurna. Idź, no idź. Aj, był to z boku, był, był. Nie no, ty się chyba, żeś Bóg cię opuścił. To było za dużo na jedną chwilę dosłownie. Rozumiecie to? Że kolejny raz, ja nie wiem ile razy będę to powtarzał, ale przysięgam wam. Nie wiem, o co chodzi, ale za każdym razem, kiedy ja powiem, hmm, ale nudy, tu nikogo nie ma, to oni się respią. Tak samo jest z tym Simonem. Nie wiem, czy on czekał po prostu na to, że noc nadejdzie i będzie miał swoją chwilę na to, żeby pomęczyć mnie, czy po prostu z czasem on się nasila, że tak to ujmę. Wioska! Kolejna zimowa! Let's go! O, jedzonko. Najsik. Tuż za miły gest. Dziękuję. Robi się już coraz ciemniej. Poczekajmy na niego, zobaczymy, czy się zrespi tej nocy. Czy on się objawi jakoś. Z chęcią napiszcie w komentarzu, bo jestem aż ciekawy, jaką kolejną creepypastę mogę szukać. Był Giant Alex, był Giant Steve, jest Simon, co jeszcze? Co jest?
O shit! Nie, nie! Dobra, potkę, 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 potkę. Idź ode mnie. O shit! O, ma to gdzieś! Idź! Proszę, daj mi spokój, idź ode mnie. Ty ta potka na niego nic nie robi chyba. O co chodzi? Daj mi spokój, ty. O shit! O! O! Ile ich jest? Czemu tak? Nie! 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 Nie, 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 proszę, proszę! Nie derz, nie derz! O shit! Zniknął, zniknął! I nie mam pytań. Nie mam pytań, nie mam po prostu pytań. Czemu on pojawia się i znika? No. Nie wiem, czy jakiś sobowtór jego, czy, czy, czy... Nie wiem, po prostu nie wiem.
O, o, Jezus! O, się, o kurna! O, się, o, pierdziele!
No co? No hita? Błagam, subskrybujcie i kliknijcie koniecznie jeden z tych filmów, bo zdecydowanie wam się spodobają. Trzymajcie się.